A więc siemano, witajcie, z tej strony Gabryś, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, żniwa na pełnej. W końcu przyjechałem na żniwa, owies, kosimy owies. E, jedziemy prosto z usług, więc ja będę szedł, idę po traktor, idę po ciągnik z przyczepą i jak przyja przyjadę, jak, znaczy jak pójdę, będę już sam, no to wam coś nagram. Widzimy się zaraz. Ale zanim to coś, to możecie oczywiście strzelić łapkę w górę i subskrypcję dzwoneczkiem, jak ktoś tego nie robi. No i co, widzimy się zaraz. No, mówiąc ogółem szczerze, mi tak się za bardzo nie śpieszy, bo zanim wujo nakosi tą przyczepę jedną, to trochę czasu minie. W sensie jedna zbiornik, nie przyczepę. I teraz mamy tak. Tu stoi czwórka. Stoi czwórka spięta z autosanką. To pojedziemy z tym zestawem. Tylko zanim to, to idę jeszcze po picie i widzimy się, jak będę jechał już, bo to nie ma sensu nagrywać. Okej, słuchajcie. Cyk, o kurde. Ale tu gorąco. Okej. Okej, bierzemy sobie bolec. Jeszcze, bo wujo wczoraj kosił u siebie i pożyczył ciągnik z przyczepą. I trzeba będzie zamknąć burtę. O kurde. Uszy mi zatkało. Przepraszam widzowie. Nie wytnę tego. Nie wytnę tego. O kurde. O kurde. Drzwi otwieramy, bo to nie idzie wytrzymać okna. Przepalamy gruzia. Jeszcze zobaczę, czy to się nagrywa tylko. Oczywiście, że się nagrywa. Kurde. No co jest z tym ciągnikiem nie tak? Wujo. No to fajnie. On tak czasami ma po prostu, ten ciągnik. Dobra, jest. Wszystko gotowe. Ruszamy, widzowie.
Czwóreczka w akcji z autosanką D czterdzieści siedem z burtami dodatkowymi. A my ciśniemy za rzekę. Ogień! Mówiłem, widzowie, zapomniałem wziąć teraz drugiej baterii. W sensie tutaj u cioci ją mam, tylko że e, nie, nie wziąłem jej teraz na pole, więc... Ale mam i tak full baterię teraz, więc nie wiem. Dojeżdżamy już ogółem, nie wiem, czy będę wjeżdżał tam, tylko nie wiem. Zostawię chyba ciągnik tutaj na mostku. Z tego względu, że to jest po prostu cień, a tam jest słońce, a słońce, cień. <laughs> Więc tak średnio. O, jest bizona, już widzę. Ale co no, dobra. O kurde, jednak nie ma tu cienia. Kurde, dobra. Dobra, zaraz zobaczę, gdzie staniemy. A tam już jest widać bizona. Dobra, stanąłem sobie mniej więcej tutaj. Tylko nie wiem, czy to nie jest za daleko. W sensie... Tam cienia nie będzie, a tu mam tak to cień. A tu jak coś będzie jechać, to najwyżej podjadę. Dobra, gasimy go tutaj, myślę. Nic nie jedzie na razie, więc ten. Jak coś najwyżej ogółem, jak coś będzie jechać, no to wezmę. Po prostu odjadę, bo to w cieniu ciągnik zostawię, nie będę tutaj się pchał. Ale równie dobrze tu mogę zawinąć bączku, bączura, ale tego nie zrobię. Dobra, słuchajcie, widzimy się zaraz jak ten. No po prostu zaraz przy pierwszym sypaniu, no bo nie chce mi się więcej nagrywać na razie, teraz ujęć, bo jestem spocony cały i brudny. Dobra, wszystko się nagrywa. Słuchajcie, widzowie, pełny. Oby czwórka odpaliła. Poszło. Dwuja. Na spokojnie, bo wuja tam jeszcze kosi. Ja tu na niego poczekam na tej drodze, zobaczymy, gdzie stanie. Na poprzeczniaku może się wysypiemy, to by było, no, oddało najbardziej, żeby zostawić już ciągnik tutaj, ale zobaczymy zaraz. Kurde, tam już? Jezus, szczerze? Nawet, nawet sypię. No to słuchajcie, wjeżdżamy na pole. Wolno oczywiście. E, tylko szczerze mówiąc, nie wiem. Czekajcie. Ogółem to powiem wam, że nie wiem, czy się powinno jeździć pomiędzy pokosami, tak jak teraz, czy na pokosie. Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Chyba się zapytam wuja. Ale spokojnie, już zaraz sypiemy.
Wszystko pozamykane jest na pewno w przyczepie. I ogień struja. Widzowie, pierwszy raz podjeżdżam te żniwa pod kombajn. Patrzcie to, a nie drugi raz, bo wczoraj podjeżdżałem. Dobra, jesteśmy. Gaszę gruza. Idę wam coś nagrać. Mamy pierwszy, pierwszy zbiornik. Już sypiemy. Zaraz nagram, jak wchodzi na obroty. Poszedł. Poszedł bizonek. Ogółem jest dobrze. Dobra, niech się trochę kurzy, tu przestanie i zaraz wejdziemy na przyczepę. Zobaczymy, jak tam, bo kosiliśmy u takiego jednego sąsiada. Znaczy nie wiem, czy sąsiada, bo na drugiej wiosce tu obok mieszka, więc nie wiem, czy taki sąsiad. I miał dużo zielonego w swoim e, owsie. A my tu mamy nawet ładne ten, trochę pszenicy tu jest, widzę. Jeszcze. Nie no, coś tam będzie, myślę, z tego. Ma, nie ma, nie ma dużo zielonych, prawie w ogóle. Dobra, idę wam nagrać trochę bizonka. Ale patrzę na to, jak tam się kurzy, nie wiem, czy mi się tam chce iść. <laughs> Jakbyście, jakbyście się pytali, dlaczego header jest innego koloru, to header jest po prostu nowy. No, dla nas nowy, ale używany, kupiony został, bo tamten był tragiczny, a ten jest już dobry. Ale to brzmi ładnie.
Później może wejdę, wyjdziemy trochę na kombajn. Może ja trochę pojeżdżę sobie, bo coś tam, coś, coś coś potrafię kosić. Ale dopiero się jakby uczę. Ale już mi nawet dobrze idzie, wujo mówi, bo już kosiłem w tym roku. Więc później jeszcze wyjdziemy pokosić. No, zmieści się wujo.
Nie, może?
Ja lepiej wyjdę, jak coś to koguty pal.
Dobra.
Ah! Dobra, słuchajcie. Nie wiadomo, czy się zmieści, więc... Zależy, jak coś pociągnik. Pociągnik lecę. Se usiądę w nim, tylko coś czuję, że jest nagrzany w nim. Tu blacha. Ale nie, chłodno jest, kurde. Picie na słońcu zostawiłem. Gabryś jebie. Dobra, idziemy sobie tutaj. Się wysypiemy. No wyłącz to, albo drzwi zamknij. O! No zatrzymaj się, wujo. E! Okej. Dobra, styka. Dobra, sypiemy na drugi zbiornik. Można powiedzieć, że pełny. Będziemy, słuchajcie, przejeżdżać na drugą stronę. Na następny kawałek. Słuchajcie. O Jezus. Później wytrzepię kombajn, by wujo poszedł. Zamkniemy sobie drzwi, bo jest teraz masakra. O Jezus. Jak się wysypie zaraz, wyprzątniemy go z kurzu. Zgasimy go na chwilę. I dobra. Okej, tu już przestaje się sypać. Dobra. Do góry.
Obniżamy go z obrotu. Na wolne obroty, a my idę złożyć rurę. Aha, jeszcze wyłączymy mocarnię. Mocarnia wyłączona. Wezmę rurę, złożę. Trzeba wuja mi jakoś mówi, to się robi o tak. Tak. Teraz. Tak. Pociągnąć i składa. O kurde. Weźmiemy sobie szmatę. Trochę te szyby z kurzu, weźmiemy go. Ogarniemy. Są zakurzone. A to wiadomo, że... Dobra, coś tamtego. Wejdziemy na header, to jest nieodpowiedzialne, nie róbcie tego w domu. To jest bardzo nieodpowiedzialne. Bo ja to tak jakoś robił. Dobra, wejdziemy sobie tak, złapiemy się za to. Dobra, styknie. Jedziemy na drugi kawałek. Ja sobie popijam. Drzwi otwieram, bo to... O kurde. No i jedziemy, słuchajcie. Później wsiądziemy na kombajn i ja będę kosił. Ale wujo przejedzie kilka razy. No i e, razem z drugim wujem będziemy sobie jeździć. Ten wujo sobie odpocznie. Ale klimacik, słuchajcie. Ursus. Bizon przede mną tak jedzie. Nie no, kozaczek. Ale to skrzypi. Nie mogę.
Na pewno to nie będzie jedyny vlog z koszenia. Kilka jeszcze mam zamiar ponagrywać. Myślę, że z dzisiejszego dnia będzie jeszcze jeden na pewno. To wiem. Dobra, widzimy się jak będę. Myślę, że już na kombajnie, bo to nie ma sensu nagrywać. Kosimy ten kawałek, on ma około trzech hektarów. Wujo kółko jedno zrobił. Praktycznie. Ostatecznie przyjechaliśmy po drugi ciągnik z wujem. Drugi wujo kosi. Jest w ogóle bole? Co to? Dobra. O, jest wujo, zapinamy, tam wujo kosi. Jedziemy drugim ciągnikiem, a tamten, tamtego będziemy zsypywać. Nie dasz rady trochę przesunąć?
Co?
Dyszla przesunąć nie dasz rady trochę. Kurde. Ciężko może być. A w drugą stronę. Czekaj, podjadę trochę do przodu. Jakbyś trochę przesunął. O, idealnie wujo, czekaj. Teraz się ustawię lepiej trochę. I jedziemy, słuchajcie, M T Z-em. Tego zostawimy na poprzeczniaka, a tamtą zabierzemy sobie na... W sensie wujo jeszcze jeden zbiornik wysypie i bierzemy go ją i zwalamy. Słuchajcie. Więc może... Ała, Jezus! Więc może jak z kombajnu nagram inny odcinek.
Po prostu, kurde, jak to skacze. Zapomniałem, że to M T Z. Dobra, widzimy się zaraz. Dojeżdżam już tym ciągnikiem. Zostawiamy, czekamy na wuja, aż wysypie, bo już widziałem, tam jest, tam jest kombajn. Wy nie widzicie, ale ja przez kukurydzę widzę trochę. Dach. Ale wjeżdżać na pole, czy zostawić go na drodze? To jest pytanie. I ja jest chyba na polu go zostawię, no bo jakby ktoś chciał przyjechać. To wiadomo, nie ma co. A on to jeszcze raz przejedzie sobie trzeci raz poprzeczniak, to będzie miał trochę miejsca. Czekajcie, ja zredukuję sobie. Albo wiecie co, zrobimy inaczej. Zapytam się wuja, gdzie on będzie chciał ten, ten traktor. Dobra, widzimy się, słuchajcie, za chwilę. Słuchajcie, idziemy na kombajn. No zobaczcie, to co czego tutaj jest, to trochę mało, nie? No w końcu tu piach też jest i... No nie jest to za dobre zboże. Widzę po tym. Przyjechałem.
Paweł nie pojechał do domu, nie?
Co?
A Paweł?
Został, bo czeka, aż ja przyjadę z pełną przyczepą, nie? W ogóle wujo Rafał przyjechał, nie? I ciągnik stoi, a jego nie ma. Czyli pewnie jakaś awaria i pojechał po części. A czy te, tego ci gdzie na poprzeczniaku zostawić, czy tam gdzie czwórka?
No nie wiem, no gdzie będziemy weźmiemy. A gdzie tam odstawić? Nie wiem zresztą.
No dobra. Dobra, to wolniej trochę, ale... A tam jak stałeś, to co się stało?
No pykłon wyorał na gardłem siwi to mówić, no.
Aha.
Chyba.
Wolno widać, powoli. Tam dalej. Tobą jechał. A tamtego... O Jezu! Słuchajcie, widzowie! Będziemy tym zabujem jechać. Ale zakurzony, mój Jezus. Na spokojnie. O! Bo zbiornik będzie trochę dalej. Tylko najgorsze, że N T Z trzeba będzie tam zaprowadzić. Na koniec. Dobra, palimy go. Dwuja, jedyna. I czekamy, i wyjdzie. Ale dobra, słuchajcie, ja myślę, że spust nagram wam w następnym odcinku, więc na tym odcinku to już będzie wszystko. Łapka w górę, subskrypcja jako obowiązkowo. I widzicie, czekajcie. I widzimy się w kolejnym odcinku na tym kanale. Na razie, cześć!